Sobie w pokera. To teraz muszę się nachlać wody. Wygram 100% alkoholu, naćpam się narkotyków i muszę kogoś zrobić nagrodę.
Zostaw mnie, Julianu, co ty robisz? <laughs> Julianu, przestań, potworze potworzasty. Nie obcinaj mi moich łukowych skrzydłów.
Horror korem, deno. Mać, zamknij tę mordę. Muszę ci tutaj zrobić nagrodę.
Nie, przestań, ty potworze! Masz mnie w tej chwili zostawić, Julian! Ty potworze, ty <laughs> potworzasty! Zostaw mnie! Się tutaj wyprawia? Zostaw, potworze, mojego syna, ale to natychmiast. Jak nie zostawisz mojego syna, to... A, no i chyba, kochany synku, wreszcie ten diabeł Julian umarł, on nie żyje. Możesz z powrotem pójść do nieba. Kochanie dziecko moje. Mamusiu, mamusiu, jak dobrze, ja tak za tobą tęskniła. Mamo, synku.